Nasz magazyn pomocy humanitarnej w Legnicy to 2000 metrów kwadratowych powierzchni, gdzie jest wiele artykułów spożywczych, żywności, odzieży, obuwia. Jesteśmy przygotowani też logistycznie, aby transportować wszystkie dobra, które do nas trafiają tirem, busem, chłodnią, w warunkach chłodniczych. Jesteśmy gotowi do tego, aby wszelkiego rodzaju pomoc rzeczową odbierać od naszych darczyńców. Już blisko 8 lat współpracujemy z Global Aid Network. Dzięki wsparciu GAIN możemy rozwijać naszą pomoc humanitarną tutaj w Polsce, ale również poza jej granicami. W zeszłym roku dostarczyliśmy mnóstwo pomocy humanitarnej na Ukrainę, ale realizowaliśmy też wysyłki na Łotwę, jak również do Izraela. To dzięki współpracy z Global Aid Network możemy się rozwijać w ramach pomocy humanitarnej. Zapraszamy do współpracy z nami. Razem możemy osiągnąć naprawdę wspaniałe rzeczy na korzyść drugiego człowieka w potrzebie.